Cześć, witajcie na Kamila kanale. Dajcie łapkę i subskrypcję.
Dzisiaj robimy koło fortuny. Vanessa zaczyna.
Wybieram tom. Wyszła mi lampa i wiatrak do telefonu.
Proszę. Cieszysz, cieszysz się z nagrody?
Naprawdę, zobaczcie.
No, bardzo fajna rzecz.
Chyba dziesięć złotych tylko
Dobra, odłóż ją i teraz ja. Funko Pop Wong.
Proszę, twoja nagroda.
Dziękuję. Później wam pokażę. Teraz ty, Vanessa.
Dobrze. Wybieram tom. Co? Batman gra?
Ale Vanessa ma szczęście. Oto twoja gra.
O!
Batman dwa. Fajnie. Odłóż grę. I I teraz ja.
Teraz ty.
Ja mam Retro Arcade. Konsola.
Da.
Dziękuję. Później wam pokażę.
Na następnym filmiku.
Tak. Pozdrawiamy. Pozdrawiamy was wszystkich.
Nawet muffinkę art.
Dobra. Teraz ja.
Na pewno?
Nie, teraz ty. <laughs> Dobra.
<laughs> Było.
Co to jest?
Wiatrak do telefonu.
No, proszę państwa, to już było.
Popil... Popit elektryczny.
Proszę, to twój popit elektryczny.
Dziękuję.
Teraz ja. Ja dostaję popit elektryczny, który już moja siostra dostała. Zaczynamy następne.
No masz.
Teraz ja.
Dalej ty, bo ci się nie udało.
Gram. Dziękuję. Teraz ty.
Teraz ja i mamy Xbox trzysta sześćdziesiąt.
Proszę, to swój pad.
Dziękuję. Kurde.
Teraz ja.
Mogę powiedzieć. Kamil ma oczywiście grę Minecraft, a ja mam pada.
No nieźle, ale pada nie mam. Dobra, zaczynamy. Też był. Następna rzecz. Automat do gumy. Dziękuję. Tak, teraz ty.
Squishy małpa squishy.
No. I ten.
Małpa Minecraft.
Teraz mamy... Teraz pozdrawiamy. Eee...
Mufinkę, Sarę, czyli Mufinkę Art, Zaczarowany Świat Sary
I Luczka.
i Pimpka.
Dziękuję za oglądanie. Pa!
Pa!